Jednym z wydarzeń w trakcie naszego przedsięwzięcia będzie konkurs internetowy przygotowany przez Bałtyckie Stowarzyszenie Miłośników Historii Perun i Politechnikę Koszalińską, która w ramach programu Politechnika Koszalińska z Historią przygotowała plansze informacyjne na temat Grobu Nieznanego Żołnierza, a także historiografii czy kalendarium dochodzenia do niepodległości. Te plansze będą prezentowane także na naszych stronach internetowych i tam właśnie można znaleźć większość odpowiedzi w konkursu naszego internetowego. Więc jeśli ktoś chce wziąć udział w naszym konkursie, zapraszamy do obejrzenia tych plansz, zapoznania się z, nam, z nimi, a tam na pewno znajdą się odpowiedzi. Przed nami wystawa uzbrojenia, a w sumie wystawa jednego rodzaju, jednej, jednej, jednej broni, a więc karabinu przeciwpancernego wzór trzydzieści pięć, bo mamy osiemdziesiątą piątą rocznicę powstania tej broni, a jest to typowa, jest to polska myśl technologiczna, polska produkcja polskiego inżyniera, który wyszedł do tego karabinu od naboju. Od naboju, nie, karabin został nie, zapro-, nie, nie był projektowany jako karabin przeciwpancerny, jako broń, a następnie amunicja, tylko amunicję wyprodukowano i dostosowano do ówczesnych wymogów pola walki. Taki otwór tutaj przygotowaliśmy, tutaj jeden z naszych kolegów, żołnierzy ósmego Koszalińskiego Pułku Przeciwlotniczego wykonał taką kopię, jaki otwór ta broń robiła w pancerzu dwudziestomilimetrowym. Dlatego też chcieliśmy w ramach tych osiemdziesięciu pięciu lat pokazać to, co w Koszalinie się udało zgromadzić. Replikę karabinu przeciwpancernego wykonaną przez rzemieślnika, można powiedzieć, który broń naprawia dla muzeów w Polsce. Kolba wykonana na podstawie oryginału, także pozyskanego z jednego z naszych muzeów, więc można powiedzieć, jest to wierna kopia takiegoż karabinu. Dlatego też będziemy chcieli przy, za, przybliżyć ten rodzaj sprzętu. Zazwyczaj na naszych wystawach pokazujemy wyposażenie żołnierza, szeregowego, kaprala. W dniu dzisiejszym chcemy zaprezentować wyposażenie oficera. Wyposażenie oficera, co, jak oficer był przygotowany do walki, co, co nosił w swojej torbie polowej. Są to rzeczy, które można powiedzieć ciężej jest dostać i zgromadzić. Dlatego tutaj dzięki kolekcjonerom, kolekcjonerom z naszego stowarzyszenia wyłożyliśmy i pokaz-, pokazujemy wyposażenie oficera.
Wracając jeszcze do filatelistów, łącznie z Pocztą Polską przygotowaliśmy, można powiedzieć, nie lada gratkę, bo przygotowaliśmy kartkę pocztową. Przygotował ją jeden z naszych kolegów ze Stowarzyszenia Eksploracyjno-Odkrywczego Odkrywcy, Mariusz Król. Zaprojektował tą kartkę. Jest to kartka pocztowa, a więc jest to kartka wydana przez Pocztę Polską i jest w obiegu normalnie handlowym. Będzie ją można zakupić na, w Urzędzie Pocztowym numer jeden w Koszalinie, a także będzie można tam ostemplować ją specjalnym stemplem, który w przybliżeniu wygląda w ten sposób, ale jest to datownik okolicznościowy, który Poczta Polska przygotowała na nasze wydarzenie. Przez trzydzieści dni od jedenastego listopada można będzie stemplować przesyłki, poprosić można na poczcie, żeby <clears throat> ten datownik udostępnić. Ostatnim akcentem naszego wydarzenia w dniu jedenastego listopada będzie wyjazd poczty specjalnej tu sprzed muzeum, gdyż tu filateliści zgromadzą przesyłki, które zostaną ostemplowane, a więc te kartki, znaczek spersonalizowany, który także został wydany na naszą okoliczność, zostaną spakowane do specjalnego worka i samochodem historycznym Citroen B L, jednego z naszych tutaj kolegów z klasycznego Koszalina, zostanie przewieziony na, do Urzędu Pocztowego numer jeden w Koszalinie i tam zakończymy nasze wydarzenie.